Podstawą prawidłowego projektowania i wyposażania pomieszczeń sanitarnych dla osób z niepełnosprawnością jest przestrzeganie wytycznych projektowych oraz wiedza o sposobie poruszania się. Strefa manewrowa. Wielkość pomieszczenia określają możliwości manewrowe oraz wymiary wózka inwalidzkiego. Długość sto dwadzieścia pięć do stu trzydziestu pięciu centymetrów, szerokość sześćdziesiąt pięć do osiemdziesięciu centymetrów, wysokość siedzenia czterdzieści osiem do pięćdziesięciu centymetrów, który jest największym urządzeniem umożliwiającym samodzielne poruszanie się osobom z niepełnosprawnością. Dlatego warunkiem niezbędnym w każdym pomieszczeniu jest zapewnienie odpowiedniej przestrzeni manewrowej, kwadratu o boku stu pięćdziesięciu centymetrów. Należy również pamiętać o rezygnacji z progów i różnic w poziomach posadzki jako elementów utrudniających przemieszczanie. Strefa W C. Wysokość zawieszenia miski ustępowej wraz z deską powinna wynosić czterdzieści osiem centymetrów. Odpowiada to przeciętnej wysokości siedzenia na wózku inwalidzkim. Ułatwia to w znaczny sposób transfer z wózka. To podwyższenie wspomaga także osoby starsze przy siadaniu i powstawaniu z miski. Najczęstsza boczna technika przesiadania z wózka, polegająca na tym, że osoba parkuje równolegle do miski, wymaga zastosowania miski ustępowej o głębokości siedemdziesięciu centymetrów oraz pozostawiania z boku wolnej przestrzeni na podjazd o szerokości minimum dziewięćdziesięciu centymetrów. Preferowana jest miska wisząca, która ułatwia utrzymanie higieny posadzki. Istotną rolę dla bezpieczeństwa i komfortu osoby z niepełnosprawnością odgrywa specjalnie skonstruowana deska sedesowa, która ma odpowiednio wzmocnione zawiasy i wycięcie pozwalające na samodzielne utrzymanie czystości osoby niepełnosprawnej mającej sprawne ręce. Obowiązkowym wyposażeniem strefy W C jest poręcz uchylna, którą instaluje się po stronie transferowej na wysokości osiemdziesięciu pięciu centymetrów. Bezpieczny mechanizm podnoszenia i opuszczania poręczy umożliwia boczną technikę przesiadania. Każda strefa W C powinna być wyposażona w poręcze po obu stronach miski ustępowej. Ich prawidłowy rozstaw to siedemdziesiąt centymetrów. W tym przypadku jest to poręcz kątowa, która pomaga osobie z niepełnosprawnością w przemieszczeniu z wózka na miskę i z powrotem, służąc przede wszystkim do podciągania i asekuracji. Papier toaletowy powinien znajdować się w zasięgu ręki, dlatego wskazane jest, aby jedna z poręczy była wyposażona w uchwyt papieru. W związku z dużymi obciążeniami, jakimi poddawane są urządzenia sanitarne, bezpieczne użytkowanie zależy od ich prawidłowego i stabilnego zamocowania. Strefa prysznica.
Jeżeli istnieje możliwość wyboru pomiędzy strefą prysznica lub wanny, to z reguły preferowana jest strefa prysznica, która umożliwia większą samodzielność niezależnie od rodzaju niepełnosprawności. Funkcjonalność strefy prysznicowej w dużej mierze zależy od odpowiedniego doboru brodzika. Brodzik dla osób z niepełnosprawnością powinien być wbudowany bezprogowo, równo z poziomem posadzki i charakteryzować się dużą odpornością na użytkowanie, to znaczy chodzenie i jeżdżenie wózkiem. Stąd też najlepszym wyborem wydają się być brodziki ze stali nierdzewnej. Do wyposażenia strefy prysznica należą również odpowiednio dobrane poręcze zamontowane na wysokości osiemdziesięciu pięciu centymetrów. Siedzisko prysznicowe jest równie istotnym elementem decydującym o funkcjonalności strefy prysznica. Z siedziska korzystają nie tylko osoby poruszające się na wózku, to także wygoda i bezpieczeństwo dla osób starszych. Ergonomiczna wysokość montażu siedziska wynosi czterdzieści osiem centymetrów od dna brodzika. Zapewnia ona wygodny transfer z wózka oraz ułatwia siadanie i wstawanie pozostałym użytkownikom. Popularnym rozwiązaniem są także siedziska montowane bezpośrednio do ściany. Pamiętajmy jednak, że wymagają one bezwzględnie dodatkowych elementów wzmacniających konstrukcję ściany, do której ma być przymocowane siedzisko. Szczególną rolę przy siedziskach odgrywa ich ergonomiczny kształt oraz wytrzymałość na obciążenia. Zastosowanie wieszaka zasłony prysznicowej z odpowiednio dobraną zasłoną zwiększa dostępność oraz ułatwia poruszanie się w strefie prysznica. Strefa umywalki. Płaska umywalka z wyprofilowaniem dla podparcia przedramion oraz poręcze po obu stronach to gwarancja komfortu użytkowania strefy umywalkowej. Ważną rolę odgrywa wielkość zastosowanej umywalki. Optymalne wymiary to szerokość sześćdziesiąt pięć centymetrów oraz głębokość pięćdziesiąt sześć centymetrów. Odpowiednia głębokość ważna jest przede wszystkim dla osób poruszających się na wózku inwalidzkim. Ułatwia ona bliższy podjazd do brzegu umywalki. Umywalka powinna być na tyle płaska, żeby zachowana była wolna przestrzeń dla kolan, minimum sześćdziesiąt siedem centymetrów od podłoża na głębokości trzydziestu pięciu centymetrów. W związku z tym nie montuje się ani postumentu, ani półpostumentu, a do odpływu stosuje się specjalny syfon podtynkowy. Nierozerwalnie z wyborem ceramiki łączy się wybór odpowiedniej armatury. Ze względu na funkcjonalność nie powinna być ona sterowana pokrętłami, lecz dźwignią jednoramienną, ewentualnie fotokomórką. Nieodzownym elementem wyposażenia stanowiska umywalkowego są odpowiednio dobrane poręcze. Powinny być zamontowane koniecznie po obu stronach umywalki, w odległości dziesięciu centymetrów od jej brzegu i na wysokości osiemdziesięciu pięciu centymetrów od posadzki. Poręcze służą przy umywalce do przyciągania dla osób poruszających się na wózku oraz asekuracji dla osób w pozycji stojącej. Komfort użytkowania strefy umywalki podnosi odpowiednio zainstalowane lustro, które daje możliwość przeglądania się zarówno w pozycji siedzącej, jak i stojącej.
Firma Sanitec Koło i Leinen posiadają w swojej ofercie produkty, które stanowią kompletną propozycję wyposażenia łazienki dla osób z niepełnosprawnością. Systemowe rozwiązanie, w skład którego wchodzą umywalka, miski ustępowe, poręcze, siedziska, brodziki oraz specjalistyczne stelaże podtynkowe do bezpiecznego montażu urządzeń, pozwalają wyposażyć wszystkie strefy zarówno w łazience publicznej, jak i prywatnej. Imponująca lista referencyjna jest najlepszym dowodem na to, że inwestorzy, architekci i firmy wykonawcze przy wyborze urządzeń nie kierują się wyłącznie najniższą ceną, ale przede wszystkim zaufaniem do sprawdzonych producentów oraz systemowych rozwiązań. Na naszych stronach internetowych znajdziecie Państwo pełną listę dystrybutorów, karty projektowe wraz z przykładowymi aranżacjami, biblioteki C A D oraz materiały techniczne.